Cześć, tu Maciej Sokołowski. Zapraszam na film o szczepie Primitivo. O Primitivo ostatnio mówi się bardzo dużo. Wielu Polaków uwielbia ten szczep, uwielbia wina wytwarzane z Primitivo, głównie dlatego, że są to wina, które nie mają zbyt dużej taniny, nie mają przesadnej kwasowości, są bardzo owocowe i dzięki temu w pewnym sensie łatwiejsze. I dlatego bardzo często kupują w sklepach i piją w restauracjach wina z tej odmiany. Skąd to się bierze, że te wina są takie gładkie i owocowe? Głównie dlatego, że Primitivo wytwarzane jest w ciepłym klimacie. Najwięcej wytwarza się tej odmiany w Puli, czyli to są południowe Włochy. Jest tam ciepło, a nawet gorąco, więc grona są bardzo dojrzałe, akumulują sporą zawartość cukru i potem ten cukier podczas fermentacji przetwarzany jest w alkohol. Natomiast te grona są tak dojrzałe, mają tyle cukru, że często nie do końca ten cukier jest przefermentowywany w alkohol i zostaje w winie jako cukier resztkowy. Dlatego Primitivo nigdy nie jest bardzo wytrawne. W temacie Primitivo pojawiło się bardzo dużo stereotypów. Pierwsza rzecz to taka, że jest to odmiana prymitywna od nazwy. Natomiast to nie jest prawda, ponieważ nazwa Primitivo wzięła się od tego, że Primitivo bardzo szybko dojrzewa, czyli jest primo, jest pierwsze podczas dojrzewania. Aktualnie większość Primitivo pochodzi właśnie z Puli, czyli południowych Włoch. Natomiast jest to odmiana, która wcale nie pochodzi z, z Puli, ponieważ została tam przywieziona dopiero w osiemnastym wieku. Wcześniej uprawiano ją na Bałkanach, na terenie dzisiejszej Chorwacji, gdzie do dziś występuje pod nazwą Tribidrag. Pod koniec dwudziestego wieku naukowcy odkryli poprzez badania D N A, że Primitivo ma swojego brata, brata bliźniaka, bliźniaka genetycznego i jest nim zinfandel, który jest bardzo popularnym szczepem w Kalifornii, w Stanach Zjednoczonych. Jest to odmiana, która zawędrowała tam bezpośrednio z Cesarstwa Austro-Węgierskiego, a teren Bałkanów, gdzie występował Tribidrag, należał właśnie wtedy do cesarstwa. I tak od połowy dziewiętnastego wieku również Primitivo a w zasadzie zinfandel, bardzo e, dobre efekty daje właśnie w Stanach Zjednoczonych. Wiemy już, gdzie się uprawia Primitivo, skąd pochodzi, natomiast teraz porozmawiamy o tym, jak ono wygląda, pachnie i smakuje. Jeśli chodzi o kolor, to jest to kolor zazwyczaj średnio rubinowy w kierunku intensywnego rubinu. Oczywiście, gdy wino dojrzewa, ten kolor będzie się zmieniał bardziej w kolor ceglasty. Natomiast większość Primitivo to są wina relatywnie młode, więc przeważnie będzie kolor rubinowy. Aromat jest przede wszystkim zdominowany przez owoc. Jest to owoc słodki, dojrzały, często przetworzony, powidłowy, dżemowy i likierowy, a zależy to też od producenta, w którym kierunku zdecyduje się zrobić wino. Jeśli będzie to wino młode, niebeczkowane, wtedy owoc będzie świeższy. To będzie malina, truskawka, śliwka, porzeczka, takie jędrne owoce, ale słodkie i dojrzałe. Wielu producentów decyduje się na użycie beczki i wtedy owoc będzie przetworzony. Nalewka malinowa, powidła truskawkowe, cassis, czyli likier z czarnej porzeczki i czasami znajdziemy w Primitivo również akcenty wędzone, właśnie powidłowe, smażonych owoców. To wynika z tego, że grona wisząc na krzaku, one już się na tym krzaku smażą od słońca w południowych Włoszech. Więc to są takie już suszone, smażone owoce, z których robi się wino i to się przekłada właśnie w aromaty i smak. A jak smakuje? Primitivo smakuje bardzo owocowo. To jest słodki, dojrzały owoc, często przetworzony i to jest porzeczka, śliwka, malina, truskawka. Dużo tego owocu. To sprawia wrażenie dojrzałości, krągłości, z, właśnie z tą delikatną słodyczą, o której wspominałem, która zazwyczaj jest w Primitivo. Nawet apelacja Primitivo di Manduria w winach wytrawnych dopuszcza aż osiemnaście gramów cukru resztkowego, więc myślimy, że pijemy wino wytrawne, a tak naprawdę pijemy często wino półwytrawne, a nawet do półsłodkiego. Często producenci używają też beczki, która jeszcze dodaje od siebie aromaty waniliowe i aromaty czekoladowe, co współgra ze słodkim owocem. I pewnie dlatego wiele osób uwielbia szczep Primitivo. W związku z tym, że jest to odmiana, która występuje w ciepłym klimacie, nawet w gorącym klimacie, poza naturalną słodyczą i cukrem resztkowym, te wina często są dość alkoholowe.
czternaście do czternastu i pół procent to jest, można powiedzieć, standard. Natomiast zdarzają się wina, które mają piętnaście, piętnaście i pół, a nawet szesnaście procent alkoholu. Ze względu na ten alkohol i na tą intensywność smaku, Primitivo lepiej będzie smakowało odrobinę schłodzone. Więc jeśli serwujemy je, pamiętajmy, żeby nie było cieplejsze niż dwadzieścia stopni. Idealnie byłoby zaserwować to wino w osiemnastu stopniach, wyeksponować trochę bardziej soczystość owocu i tę, tą, tą delikatną kwasowość, która gdzieś tam mimo wszystko jest. Wiele osób zastanawia się, czy Primitivo jest dobrym szczepem do leżakowania. Czy można włożyć Primitivo do piwniczki i poczekać parę lat, kilkanaście lat? Otóż jest to dość problematyczne, ponieważ na odpowiednie leżakowanie wpływa nie tylko ekstrakt, ale przede wszystkim kwasowość. Natomiast Primitivo tej kwasowości nie ma za wiele. To powoduje, że nie jest to odmiana preferowana przy długim dojrzewaniu. Jak już kupiliśmy Primitivo, to wypijmy je z przyjemnością, póki jest soczyste i owocowe. Jakie potrawy przygotować do, do Primitivo? To zależy od tego, jaki styl mamy w butelce, jaki styl mamy w kieliszku. Jeśli Primitivo będzie lżejsze, mniej alkoholowe, trzynaście do trzynastu i pół procent, jeśli będzie niebeczkowane, będzie to wino, które fantastycznie pasuje do grillowanych warzyw, szczególnie grillowanej papryki, bakłażanów, cukinii. Jest to wino, które wspaniale łączy się z suszonymi pomidorami, szczególnie takimi wysuszonymi na pulijskim słońcu, z sosami, które są wytwarzane właśnie na takich suszonych pomidorach. Doskonałym pomysłem do Primitivo będzie też pizza z dużą ilością mięsa, kiełbasy, szynki, sera, takie cięższe, tłustsze i nawet delikatnie pikantne, bo jest to wino, które ma odrobinę słodyczy, więc ta słodycz sprawi, że ta pikantność nie będzie bardzo nas męczyła. Jeśli jednak mamy bardziej intensywne Primitivo, beczkowane, bardziej złożone, alkoholowe, wtedy możemy sięgnąć po burgera w sosie barbecue i inne mięsa, które z tym sosem występują. Barbecue jest sosem słodkawym, dlatego będzie bardzo dobrze pasować zarówno ze słodyczą owocu, jak i z tą słodką beczką, która jest użyta do, do Primitivo. Różne grillowane mięsa, pieczona jagnięcina będzie też bardzo dobrym rozwiązaniem. Z jednej strony doceniam szczep Primitivo za tą charakterystykę, którą ma, bo można je połączyć bardzo dobrze z niektórymi potrawami. Natomiast do picia takiego codziennego nie jest to mój pierwszy wybór. Ale zdaję sobie sprawę, że wiele osób kocha Primitivo i to bardzo dobrze, że są takie wina, które podobają się szerszemu gronu.